Witam w kolejnym filmie na moim kanale i wiem, że teraz miałam nagrywać wyzwanie z gromem, ale stwierdziłam, że skoro jest na to 3 dni, no to nagram to za jakieś 2 dni, jeden dzień, może jutro, może w pojutrze. No za 3 dni właśnie się kończy, ale to jeszcze dużo czasu mam, a teraz nagrywam z tej gry, która miała być już o wiele wcześniej nagrana, ale miałam inne odcinki i słuchajcie, dzisiaj też nagram na pewno. Myślałam, że dzisiaj nie nagram, ale jednak nagram. Dzisiaj też na pewno nagram, słuchajcie, nie na pewno, ale raczej dzisiaj też nagram, gdzie oceniam różne skiny. Jeszcze grę o robieniu case'ów. Się nie różne skiny, ale różne ubrania w Robloxie. Też tą grę o robieniu na telefon tych case'ów, czy jak to się tam nazywa. No i jeszcze prawdopodobnie nagram ten. Jeszcze nagram, no, <laughs> kurde. A, jeszcze nagram farmienie zwykłych monet prawdopodobnie. Nie wiem, zobaczę. Tylko to jest komar? Nie. Ej, co to jest? Dam sobie malutką podpowiedź. Czekajcie. Mrówka! M, R, U, W, G, A. Mrówka. Ja, ale tak to nie wiem, chyba bym nie zgadła. Kurczę, reklama. Mam tu kolejne. I co to jest? Czekajcie, ale długa nazwa w ogóle. Pomoc sobie dam. Są niepotrzebne litery. No kurde, tylko dwie mi usunęli, co jest? Nie, ja chyba dam odkryj literę. Nie, to nie ma sensu, czekajcie. Nie wiem, co to jest. Chyba dam sobie odkryj odpowiedź. Strach na wróble. Ja bym nie zgadła nigdy. Chyba. No mi się wydaje, że ja bym nie zgadła, nie. Strach na wróble. No w sumie. No.
A to co jest? D, D, nie. Te D na pewno gdzieś tu musi być. <laughs> To nie ma sensu, czekajcie. Dam sobie D. Czekaj, tu będzie D raczej. D. Nie, tu będzie tak. Do. <laughs> Czekajcie, co tam wyszło? Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Dajcie mi spokój. Dron. Ja, to był dron? A to co to jest? Ryba? Nie. Nie, L. To U zamknięte mi się wydaje, że gdzieś tu będzie. Albo nie, nie wiem. <laughs> Nam, żeby mi odkryli literę. To niech mi drugą odkryją. Czyli na końcu jest ro. P. P. Pióro. Co? Janusz? Małpa Janusz? Nie topesz. Tak. N, T. O. B. E. Nie, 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 nie dziękuję, nie chcę. O, reklama. Dobra, to jest piłka do S, I, A, D, K, U, W, G, I. Nie wiem się. Piłka do koszykówki? Teraz spróbuję. Czekajcie. P, I, K, piłka do. Dobra, jest. Jest arbuz? Nie, nie arbuz, czekajcie. Do. Sos? Nie, to nie jest sos. I co to jest? Nie wiem, dam sobie podpowiedź. Si.
S, C, O, nie, D, nie, czekajcie. <laughs> Łosoś. Ja bym nigdy nie zgadła, że to łosoś. To fala jakaś, kurde. Nie wiem. A nie, dobra, to jest coś na śniegu. Tylko co? Narty? Jezu, jakie narty, dobra. To jest lis. Lis. Puzzle. Nie, to są puzzle jakieś. Nie, to jest quiz? Nie, puzzle. Nie, ale to... A nie, pasuje, dobra. Dobra, coś mam. Nie, to jest stół. Czekajcie. S, T, U, Ł. Stół. Z pioruny. P, I, O, R, U, N. Piorun może, tak? Piorun. Ale to? Co to jest? Czekajcie. Tosty. Tak? Może toster. Tak, toster. Dobra, to jest chyba opona. B, O, N, A, opona. To jest róża. Dobra. Co? Nie, czekajcie. Nie, muszę sobie jedną literę zacznę.
<laughs> Nie. Ołówek! Ołówek, ja. Mogę rysik pokazać. Jest pająk. To. I o. Jak wielki. Coś tu ładuje. Dobra, mamy następne. Czekaj, byle co. Nie. Czekajcie, jak dam jakoś byle jak. To jakbym dała usuń niepotrzebne litery, to by mi usunęło tyle. Dobra, to dam usuń niepotrzebne litery. I teraz mam idealnie sermonet. Co jest? Dobra. Więc tak. To jest... K... Nie, poczekajcie. Daj. <laughs> Nie, ale co to jest? Dobra, ja zakręcę kołem, słuchajcie. O nie, mam 5%. Czekajcie. Kręci się. 5000. Kurczę, 100 monet. No dobra. Słuchajcie, myślę, że jeszcze tutaj przejdę ten level i już kończę. Jedną literę. No, nie jest to takie łatwe. Dam sobie jeszcze jedną. Kij jest na końcu. Nie, czekajcie. Klucz? Nie. Dobra, kręcę kołem, słuchajcie. I co mi... Ojej, najgorsze. Jeszcze raz. Dobra, kręcę. No nie, prawie najgorsze to jest. Prawie najgorsze, no. No i w sumie zostałam z tego koła prawie nic. Tylko jakieś... Miałam 20 do 9. No.
Nie, czekajcie. No ja muszę jeszcze raz zakręcić. Kręcę. I proszę, 5000 albo nie wiem, coś do... Dobra, mam coś dobrego, 500. To jest prawie najlepsze w sumie, nie? Kajdanki. Co? To? Auto. Samochód. Samochód, czekajcie. S, M, O, P, U, D. Samochód. A to nie wiem, co to... Motyl, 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 czekajcie. My, o. Dobra, motyl. Czy jakiś... By... Nie, dam sobie. I... Oliwki. Dobra. To jest... Tutaj już kiedyś próbowałam, widzę. Wiertarka, ja tego kiedyś nie mogłam zgadnąć. Dobra, z tego poziomu mi został ostatni, więc jeden ostatni zgadnę i kończę odcinek. Dobra. To jest... Ja wiem, co to jest. Takie, co się rzuca tymi, tylko nie wiem, jak to się nazywa. Nawet takie mam w domu. Ale kurczę, jak to się nazywa? Ja nie wiem, jak to się nazywa. Ale ja wiem. Żarty. No ja, słuchajcie, muszę zakręcić kołem i chyba odkryć podpowiedź, bo ja nie wiem, jak to... Kręcę i proszę, żeby 500 monet, a najlepiej to 5000. Nigdy mi 5000 nie wylosował. No kurczę, mogłoby być to premium, albo najlepiej 5000. Dobra, jeszcze raz. No, nakręcę. I... No nie, no znowu 20 monet, jeszcze raz. Dobra, kręcę. I proszę, 5000 monet. 100 monet.
Dobra, kręcę. Teraz 100 monet najlepiej. Znaczy, nawet mi wystarczyło, o to chodzi. No i dobrze. Szkoda, że nie powiedziałam 5000. Jakbym powiedziała 5000. <laughs> Otwieram odpowiedź. Tarca do rzutek. Czy tak nazywa? Ja dobra, to było na tyle z tego odcinka. Udało mi się dzisiaj przejść te wszystkie, niektóre oczywiście sobie pomagałam dużo, ale mam nadzieję, że wam się podobało.